Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zadanie na ekranie. Jest to seria, w której powtarzamy, utrwalamy niemiecką gramatykę, słownictwo, a następnie tłumaczymy zdania z życia codziennego, praktyczne zdania z języka polskiego na język niemiecki moją metodą szkieletowo-blokową. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się stopniowaniem przymiotnika. W jednej czy w ostatniej lekcji numer 67 zajęliśmy się tym tematem. Dzisiaj parę zdań właśnie na temat stopnia równego, stopnia wyższego, więc jeżeli Cię ten temat interesuje, zostań ze mną do samego końca. Jeżeli interesuje Cię efektywna nauka niemieckiego, czyli tak, aby jak najszybciej zacząć mówić po niemiecku, a nie być tylko wiecznie początkującym, to dobrze trafiłeś, dobrze trafiłaś. Subskrybuj mój kanał, zostań ze mną na dłuższy czas, niech zostanę Twoim nowym nauczycielem języka niemieckiego. Tak jak zwykle zaczniemy od małej powtórki stopniowania, czyli część teoretyczna, może trochę praktyki, a następnie, jak już powiedziałem, trzy zdania moją metodą szkieletową blokową. A więc zaczynajmy. Widzicie tutaj trzy przymiotniki. Najpierw utworzymy sobie stopień wyższy tych trzech właśnie przymiotników. Tak jak powiedziałem w lekcji 67, jeżeli jeszcze jej nie widziałeś, nie widziałaś, zapraszam bardzo serdecznie. Tak jak właśnie powiedziałem, stopień wyższy, czyli Komparativ, to jest po niemiecku właśnie na przykład piękny, piękniejszy, mały, mniejszy, duży, większy i tak dalej. To jest ten drugi stopień. Tworzymy go w języku niemieckim w bardzo prosty sposób. Ogólna zasada jest taka, że dokładamy po prostu tylko końcówkę ER. To jest taka ogólna zasada i w prawie wszystkich przymiotnikach właśnie ta końcówka zostaje zastosowana, czyli schön i z tą końcówką ER, schöner znaczy piękniejszy. Tutaj jeszcze zwracam uwagę na wymowę. Końcówka ER, czy to właśnie w stopniowaniu przymiotnika, czy też w rzeczownikach, czy w przymiotniku, rodzajniku i tak dalej. Ta końcówka zawsze wymawiana jest jako takie lekkie A, czyli nie mówimy schöner, tylko takie A, schöner, schöner. To wtedy brzmi bardzo naturalnie i zrozumiale. Druga zasada, czy taki, no, druga zasada, może w sensie pierwszy wyjątek jest taki, że jeżeli są przymiotniki krótsze, na przykład jak ten przymiotnik tutaj lang, przeważnie jednosylabowe, może dwasylabowe, dwusylabowe, i jeżeli ten taki przymiotnik zawiera literkę, z której można zrobić umlaut, czyli A, może zapiszę tu z boku, czyli A, O lub U, z tych literek właśnie można zrobić umlauty, czyli A umlaut, O umlaut i U umlaut.
Jeżeli taką literkę zawiera, to wtedy ona w stopniu wyższym przekształca się właśnie na umlaut. Czyli jeżeli pójdę według normalnej zasady, czyli lang, końcówka er i właśnie tutaj to a zmienia się e, czyli w umlaut. Krótki a umlaut wymawiany jest jako zwykłe e. Jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć na temat wymowy, na moim kanale jest playlista, tam wyjaśniam, jak wymawiać umlauty, długie, krótkie samogłoski, więc bardzo przydatne rzeczy. I jest też taka grupa czasowych przymiotników nieregularnych, ona istnieje także w Polsce, w języku polskim oczywiście. Według zasady musiałoby być po prostu Güter, tak, gut plus er i umlaut, ale tutaj forma jest całkiem inna, a mianowicie jest besser. To ma takie powiązania historyczne. Jeżeli ktoś umie, czy jeżeli mówisz po angielsku, to wiesz, że ta forma jest bardzo podobna do tej angielskiej formy best. To jest właśnie jeden, pochodzi właśnie z jednego jakby korzenia. I tej formy trzeba się po prostu nauczyć na pamięć. Czyli gut jest dobry, besser jest lepszy. I przejdźmy teraz do tłumaczenia zdań. Pierwsze zdanie, czy pytanie, czy dwa pytania. Który pies jest ładniejszy, z czarnym czy z białym futrem? Ja tłumaczę zdania moją metodą szkieletowo-blokową, czyli zawsze zaczynam od szkieletu zdania, czyli to jest wykonawca czynności i sama czynność, i potem rozbudowywujemy ten szkielet o poszczególne bloki, czyli takie części, które można też zamieniać czy przestawiać w zdaniu w całości. Który pies jest ładniejszy? Wykonawcą czynności tu w tym pytaniu będzie pies i czynność, powiedzmy taka bezpośrednia, to jest jest, ale oczywiście to jest połączone z tym ładniejszy. Jest ładniejszy, to jest taki tutaj jakby powiedzmy mniej więcej jeden blok. Pies to jest Hund, czyli napiszę tutaj Hund ist i teraz musimy jeszcze zadać pytanie, który pies, który po niemiecku to jest welch, czyli będzie welch i końcówkę przejmujemy od rodzajnika określonego, czyli jest der Hund, czyli ta końcówka er przechodzi tutaj, czyli welcher Hund, znowu wymawiamy jako a, czyli welcher Hund ist i ładny to jest schön, ale tutaj mamy stopień wyższy, ładniejszy, ponieważ chcemy porównać dwa psy, dlatego po prostu końcówka er. Welcher Hund ist schöner? I tak będzie brzmiało pierwsze pytanie, czy pierwsza część tego zadania. I teraz druga część.
Z czarnym czy z białym futrem? Tutaj już nie mamy czasownika czy wykonawcy czynności i samej czynności, ponieważ jakby jest to jakby rozbudowanie tego pierwszego pytania. Futro po niemiecku to jest Fell, Fell, das Fell. Są tutaj dwie literki L, dlatego E wymawiane jest jako krótkie E, czyli Fell. I tutaj możemy to przetłumaczyć dosłownie właśnie z przyimkiem mit, który oznacza z, czyli mit. Tu może to Fell jeszcze przesunę trochę, aby nie przeszkadzało. I teraz oczywiście jest pytanie, czy damy rodzajnik określony, czy damy rodzajnik nieokreślony. Obydwie możliwości istnieją, czyli możemy powiedzieć mit dem Fell albo mit einem Fell, ponieważ tu jeszcze będzie stał za chwilę przymiotnik. I teraz po prostu tylko w zależności od tego, jaki rodzaj zastosujemy, może to zdanie mieć różne znaczenia. Jeżeli użyjemy rodzajnika określonego, wtedy by oznaczało, że mamy na myśli jakieś konkretne psy, czyli na przykład sytuacja, gdzie naprawdę widzę na ulicy dwa psy i mam je po prostu przed oczami i wtedy mówię ten konkretny pies z białym futrem, czy ten konkretny pies z czarnym futrem. Rodzajnika nieokreślonego mogę użyć wtedy, kiedy mam na myśli po prostu jakiegoś psa, czyli po prostu nie widzę tych psów, nie mam na myśli jakichś konkretnych psów, ale po prostu robię po prostu przykład. Jeżeli chcę się na przykład dowiedzieć od kogoś, jaki ma gust, czy preferowałby jakiegoś psa z czarnym futrem, czy jakiegoś psa z białym futrem. Więc wtedy nie ma tutaj tych psów konkretnie przed oczami, tylko są to takie teoretyczne przykłady. Czyli mit dem, mit einem. Te dwie końcówki są, czy te dwie końcówki rodzajnika są końcówkami odprowadzonymi. Na ten temat był jeden film, zadanie na ekranie, które końcówki są odprowadzone, które nie. Jeżeli końcówka jest odprowadzona, to wtedy końcówka przymiotnika zawsze jest en. Może jak nie zapomnę, to dam też link do tego filmu w opisie tego filmu, więc możesz sobie go obejrzeć. Mit dem, czy mit einem schwarz, czyli schwarzen Fell, czy to jest oder i konstrukcja powtarza się, czyli znowu ta sama konstrukcja oder mit einem albo dem. Tu oczywiście to trzeba zamienić, bo mówimy albo dwa rodzajniki, może to zamienię, żeby to było jasne, czyli albo mówię, używam, zawsze muszę użyć tego samego rodzajnika, albo w obydwu przypadkach określonego, albo w obydwu przypadkach nieokreślonego.
czyli mit einem, tym razem biały, czyli weiß, końcówka en, czyli weißen i znowu Fell i znak zapytania. Czyli zadanie będzie, czy zdanie będzie brzmiało: welcher Hund ist schöner, mit dem schwarzen Fell oder mit dem weißen Fell? Druga możliwość, mit einem schwarzen Fell oder mit einem weißen Fell. I przejdźmy teraz do zdania numer 2. Tutaj chciałbym skorzystać z okazji i zaprosić Was do subskrypcji mojego kanału, do podniesienia łapki w górę. Jeżeli jest to Twój sposób nauki, zostań ze mną na dłuższy czas. Na moim kanale robię też quizy, na przykład do tej lekcji będzie też pewnie jakiś, więc możesz sam testować swoją wiedzę, próbować. I zapraszam też do komentowania. Jeżeli macie jakieś konkretne pomysły, czy na jakieś wyrażenia, napiszcie w komentarzu, a być może zrealizuję też jakiś film na ten temat. Uważam, że jesień jest lepsza niż lato. Najpierw zaczniemy właśnie od czynności, wykonawcy czynności. Tutaj jest przecinek, więc jakby musimy tutaj jakby rozpatrzyć te dwa zdania pojedynczo osobno, ponieważ jest to zdanie złożone. Uważam, czyli wykonawcą czynności jestem ja. Ja uważam. Tutaj jest kilka możliwości. Mogę na przykład powiedzieć ich finde albo ich glaube i tak dalej. Tam jeszcze jest kilka możliwości, ale powiedzmy te dwie najczęstsze to jest ich finde, ich glaube. I też mogę zrobić przecinek, tak jak w języku polskim. I tutaj po prostu powiedzieć zwykłe, proste zdanie. Przez to, że robię przecinek i nie używam żadnego spójnika po tym przecinku, nie muszę też czasownika na przykład przesuwać na koniec zdania, ponieważ jest to po prostu tylko zwykłe zdanie główne bez spójnika. Tutaj w języku polskim jest to że, ale w języku niemieckim sobie pominiemy, więc teoretycznie to zdanie będzie brzmiało po niemiecku: uważam, jesień jest lepsza niż lato. Ich finde i znowu jest, to jest czynność, tak, czynność i wykonawcą czynności jest jesień. Jesień to jest Herbst. Wszystkie pory roku w języku niemieckim mają ten sam rodzajnik, rodzajnik der. I tutaj użyję rodzajnika określonego, ponieważ nie mam na myśli jakiejś jednej nieokreślonej jesieni, tylko mam na myśli cały, że tak powiem, wszystkie jesienie, czyli jakby cały ten koncept jesień. I dlatego użyję rodzajnika określonego, ponieważ mam na myśli jakby cały, tą jakby stałą porę roku. Der Herbst i ist to jest wykonawca czynności, czyli jest. I teraz właśnie tutaj muszę użyć konstrukcji Czy najpierw stopnia wyższego. Lepszy pochodzi od dobry, czyli dobry to jest gut i lepszy będzie besser. Tak jak powiedziałem we wstępie, tego musimy się nauczyć na pamięć. I słowo niż to jest als. W języku potocznym często robi się błąd, często ludzie mówią wie, czyli der Herbst ist besser wie. To jest aczkolwiek błędem, ponieważ wie używamy zawsze, jeżeli używamy stopnia równego, czyli mówimy, że coś jest tak samo dobre jak. Czyli wie tutaj właśnie jest błędnym. Besser als i znowu lato. Tak jak powiedziałem, wszystkie pory roku mają te same rodzajniki, czyli będzie der i lato jest Sommer. Znowu końcówka er wymawiana bardziej jako a. I gotowe zdanie. Ich finde, der Herbst ist besser als der Sommer. A jakie jest twoje zdanie na ten temat? Możesz też napisać w komentarzu. Ja lubię bardzo jesień. Może akurat jest też ktoś, kto lubi jesień bardziej niż lato. Powieści są tak samo interesujące jak kryminały. Powieści tutaj mam na myśli takie bardziej przygodowe, ponieważ oczywiście też są powieści, które są może jednocześnie kryminałami, ale tak ogólnie powieści właśnie takie bardziej przygodowe. Czyli wykonawcą czynności są powieści, czynność to jest są i powieść to jest der Roman. I tutaj, żeby utworzyć liczbę mnogą, musimy dołożyć tylko po prostu końcówkę e, czyli Roman. Tutaj też jest może taka ciekawostka. Przeważnie rodzajniki der i das mają albo końcówkę e, jeżeli chodzi o liczbę mnogą, albo nie mają żadnej końcówki, czyli forma jest taka sama. A jeżeli właśnie jest die, to ma w większości przypadków ma albo n, albo en, czyli to n jest taką typową liczbą mnogą w rodzaju żeńskim. Tutaj oczywiście mówię bardzo ogólnie, ponieważ tam jeszcze jest parę, czy nawet dosyć więcej, dosyć kilka wyjątków od tego, ale właśnie w takich przypadkach, nie wiem, jak się zastanawiam, czy powiedzieć Romane, czy Romanen, to zawsze właśnie jeżeli jest der, to przeważnie jest końcówka e. Tak. I teraz, czyli Romane. Tutaj nie użyję też żadnego rodzajnika, ponieważ mam na myśli tak, chcę po prostu ogólnie o tym powiedzieć, czyli nie mam na myśli, że jakieś powieści konkretne, czy na przykład to bym powiedział, jeżeli miał już na biurku parę książek, powiedziałbym, te tutaj powieści są bardziej interesujące, czy tak samo interesujące jak te tutaj kryminały, które leżą właśnie na moim stole. Ale jeżeli mówię tak ogólnie o guście, to wtedy nie mam na myśli jakichś konkretnych, tylko ogólnie, dlatego nie użyję rodzajnika. Czyli Romane i to jest liczba mnoga, czyli sind.
Teraz będzie oczywiście interesujące, interessant, interessant. Tutaj zwracamy też uwagę na wymowę, interessant. I teraz właśnie jest ta konstrukcja tak samo w języku niemieckim, jakby jest się tutaj trochę rozgałęzia i właśnie samo to jest, czy tak samo jest genauso, genauso wie. I to właśnie, i właśnie między tym genauso wie stoi, czy znajduje się przymiotnik w stopniu równym, czyli ten przymiotnik nie jest w stopniu wyższym, tylko w stopniu równym, ponieważ teraz mówię o dwóch rodzajach literatury, które są tak samo, czyli w tym samym stopniu interesujące. Romane sind genauso interessant wie i właśnie kryminał to jest der Krimi, der Krimi i to jest powiedzmy też takie w połowie słowo obce, dlatego liczba mnoga będzie z S na końcu, czyli Krimis. Krimis. O. Całe zdanie. Romane sind genauso interessant wie Krimis. I to było wszystko właśnie, jeżeli chodzi o tłumaczenie zdań w tym odcinku. Dziękuję Ci bardzo za uwagę, za to, że spędziłeś ze mną czas przy nauce języka niemieckiego. Tak jak już powiedziałem, jeżeli podoba Ci się taki styl nauki, podnieś łapkę w górę, napisz komentarz i subskrybuj mój kanał oczywiście, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Zapraszam do kolejnych lekcji. Do zobaczenia.